Bazą, jak, znaczy poza przyjemnym.
Łaza jeszcze. Aha, nie.
Gość ma dziesięć h- Zaraz się wkurwię, nie?
A dobra, to nie są tylko boty, jest też prawdziwy.
Nie, no jest jeszcze team, tak. Wypierdalaj.
Ja pierdolę! Jezus, prawie myślałem, że dostanę tą miną. Aha, i pomagier mroku przychodzi nagle mi pod domek, nie? To też jest śmieszne. Czy wybucha mina przez ścianę, no. Ja pierdzielę, nie? Shit, co się dzieje, jest.
Macie kogoś jeszcze?
Botów.
Zostaw.
Ej, a bot... A boty się umiał budować?
Ta, znaczy ścianę potrafię postawić, ale nic więcej.
Ale boty w sensie boty, a nie pomagierz. Ty nie ciężko zabić, bo mnie zabije, bo mnie raszuje.
No stary, zobacz gdzie jestem, no to po co do niego poszedłeś, no?
No to co on? No a to co mam robić? Stać, nie? Czekać, aż przyjdziesz.
Dokładnie.
Najbliżej, bo on mnie kurwa raszuje, jest już tutaj. Wchodzi mi na domek.
<laughs>
Wszedł ci do domku.
Pietrze.
Zabijesz go czy co?
No, no jestem już na chwilę.
O pierdolę.
Pewnie masz jakieś lepsze bandaże.
Ale moja hek. Idę za dwóch.
Aha! Co mi laser dał w ogóle, nie? No hit. Dobra, jaja. Kurde, biorę.
O, okej. To profi trzymaj dwa.
Mam. Dobra, co ty mi skrzynko dasz? Daj no jakąś heavy sniper, please.
Okej.
Kałach jest, można zamienić na tego.
Ja idę, idę dać Fipkowi dwie.
Kurde, nie wierzę w tę grę po prostu.
A co? Na początku... Oj, motorówką płynął.
Gdzie?
No bo widziałem na wizu wizualizacji motorówkę, ale...
Aha. Grają na tych cheatach, kurde, PlayStationowych i...
Ja rezerwuję Skara.
No i w sumie dropie właśnie. No to przecież wziąłeś kałacha fioletowego, to czemu go nie zmieniłeś na skara?
No bo to jest... Nie wiem, nie chce mi się wytracić masy, wiesz?
dwadzieścia drewna, dwadzieścia kamienia i dwadzieścia metalu. O, expik tu jest.
Nie mam metalu ani drewna. Znaczy ani metalu, ani cegły. O.
Dobra, co w tym dropie będzie? Fipek na przyjemnym został, nie?
To jest cegła. O, R P G. W sumie wezmę. Tylko musiałbyśmy amunicję. Ja bym zlutował te domki o tu.
No ja bym wrócił do Fipka.
A robisz tego
Kurde. Poleci mi to obok.
Monety robisz?
Kurde, no czemu tu się stawiasz, ty ściano głupia? Dawaj mi expa. Dobra, git.
Piwka coś długo nie ma.
Adrian Mistrzu Siemka dziesięć złotych.
No mamuśka go złapała. Siema Adrian Mistrzu, dzięki za dyszkę, witam bardzo serdecznie.
Dychę ci chłop wysłał?
Siemaneczko, siemaneczko. No.
Proszę, kiedy będzie ten, będzie ten odcinek z twojego stanowiska?
Dzięki za dychę. Jak się przeprowadzę i zbuduję fajne stanowisko.
Bo nie mam zamiaru na kanale gamingowym rzucać niczego innego niż gamingowych rzeczy. Aktualnie. Czy to mija z celem?
Dobra, jestem. A ciekawy?
Tak, ja mam.
My już nawet stary zrzut otworzyliśmy.
No bo mama mi każe kończyć już.
R P G. R P G.
W podziemiach jest ten... Nie, ty masz tego kałacha czy co w końcu, bo nie wiem.
Mam kałacha, no. I właśnie go zamienię.
Zamieniam się trochę. Na M K.
Ci rzucam y, typek y, kewy.
Spoko.
Jest to przemienianka.
Nie wiem, zamieniam się. Macie jakiegoś taktyka?
Nie.
Kurde, sterowa.
Oprócz swojego nie mam niestety drugiego.
Bo mam skara. Ja
Level up.
Byliście na moście, tak?
Nie jeszcze. No tam nie ma po co iść w sumie.
No nie no, skrzynka tam jest. Skrzy- I ulepszona skrzynka. I siorby te. Weź.
Właśnie, jak składamy to.
Zaraz będziemy w dwójkę kończyli składy.
Jezus, przecież kto tam będzie teraz ekstra w to?
Wszyscy. Bo jeszcze ze skalistych nikt nie przyszedł.
No jeszcze pojebały mi się te teleporty.
Może to znak?
Kurwa, nie to.
Ej, słyszę helikopter.
No bo wsiadłem przypadkowo.
Przypadkowo wsiadł do helikoptera, nie?
No bo jest pod E, a to weźcie to, kibla też jest pod M.
O, duży kewik, nice.
Pompa automatyczna i małe kewy jeszcze tu są.
To wezmę to i a nie, kiełów nie wezmę, bo harpun mam.
Ostatnia kurna skrzynka w całym przyjemnym parku znalazłem dwie najlepsze rzeczy, nie?
Jakie?
Małe kewy i pompa, nie? To jest to, co daje, to, co powinno zawsze ci wydropić z pierwszej skrzynki. O, kolejna niebie zielona automatyczna. Cały, cały przyjemny park przeszedłem i znalazłem jedną zieloną automatyczną przez cały czas i dopiero teraz dwie kolejne, nie? Fajna gra.
Ale pusto.
Przy trzech apteczkach nie wspomnę, nie?
Tam y, zostało nic. No. Nie, nic. Tam jest złoty pistolet pod ziemią.
Tragedia.
O, może... Nie. Zostawili tą ciężarówkę czy nie?
Przecież stąd widać, że nie ma.
Ja tu ktoś coś otwierał, ty, tu był drop wcześniej?
Może.
Może, może lama.
Ale z bandażownica nie leci.
Bandażownica leży, leci z lamy, czy nie?
Chyba nie, mi się zdaje.
Chyba że wzięli kewę za bandażownicę. Rezerwuję pompę z dropa.
A ja skar.
A jaką pompę? Wolną czy tą automatyczną?
Automatyczną.
To ja, ja to ja wolną rezerwuję. Ale wczoraj tak no, profil dobrze y, wam szło. osiem winów.
No dzisiaj chyba jednego mamy, nie? Tragedia jakaś.
Uwaga i co?
Au.
No to...
Można się było spodziewać.
O, duży kewik dla F I. Nie ma ludzi coś.
Zostało jedenaście osób na drugiej strefie, nie? Praktycznie.
Trzeci.
Gościu jest z prawej z kotwiczką, leci na S W.
Kotwiczką, no. Dwóch.
Oczywiście, nie? Kurwa, jak ja bym, jak ja bym nie stał w miejscu, to bym nie, to bym nie mógł trafić.
Trzech już jest.
Lewa strona kotwiczka was podjeżdża.
Podjeżdża Filip.
Dostanie z heavy, to się da.
No na plecach go już masz, Fipek.
No wiem, czekam na nie, na lewo. No ja pierdolę, ile on idzie. Szybciej bym go zraszował ja. On nejda mi tu wrzucił.
Bez kewa.
Kewa biało.
Dobrze.
Nice. Daj mi tą kotwiczkę.
O, przeszukam.
Tylko zabuduj się.
Słaniaj też, żeby mi kurwa, nie wiem. Jeb.
No jestem już.
Nagle.
Pojemy. Dwóch zostało, czyli są w trójkę.
No, tam ci kampią. Mm. Walę R P G.
Ale właśnie to się nie opyla R P G.
dwadzieścia sześć.
dwadzieścia pięć. Launchpada postawię.
Luncha stawił. On ma trzy H P ten, który będzie leciał. Dobra, leży. Gdzie jest ten drugi? Ten leży, drugi poleciał lunchem. Nie wiem, gdzie, gdzie poleciał. Przeszukam go.
Jest tam daleko.
Dobrego teammate'a masz, gościu, że cię zostawił.
Stać mnie na d- jednego chłopa i jedną dwójkę.
A skąd wiesz, że tam się jedną trójkę? Przeskoczył przez drewno, no ja pier...
Waler.
Poleciał lunchem. Lecę za nim.
Dwóch tam jest w ogóle leci. Co się stało?
Tu są dwóch leci, no. To ja im plecy.
Czy ta pompa może więcej mu wyjebać? Dziękuję.
Ten na plecach bez kewa.
To jest dwóch ostatnich u was.
Leży.
Przeszukaj.
Wyjebane, bo mnie kurwa obi.
Ostatni jest obity.
No ten był obity.
No.
No, jak coś.
Ale, ale ten drugi też jest.
No i no i. Jedziemy!
Nie! Nie to!
<laughs> No i nie pojechał.
Powrót do lobby czy w gotowości?
cztery, trzy i ja trzy.
To mi niepotrzebnie mamy.
Gotowy, no.